Cześć moi drodzy, witam Was serdecznie w kolejnym odcinku i dzisiaj jeden z widzów chciał, żebym nagrał taki odcinek związany z tym, czy warto wyjeżdżać za granicę moim zdaniem, czy nie warto. Chciałbym Wam na to pytanie odpowiedzieć, co ja myślę, co ja uważam, jak postąpili moi znajomi, czy w ogóle no jest to potrzebne i czy powinniśmy wyjeżdżać. Także zaczynajmy. W pierwszej kolejności chciałem powiedzieć Wam, że ja nie jestem zwolennikiem wyjazdu za granicę. Myślę, że jak ktoś ma łeb na karku, jest w stanie w Polsce też dużo rzeczy zrobić. Natomiast nie zawsze wiadomo, jaką mamy sytuację, jaki mamy rząd, jakie mamy podatki, jak ciężko jest czy młodym przedsiębiorczym ludziom cokolwiek zdziałać, więc na pewno w jakiś sposób, słuchajcie, warto jechać, ale nawet nie po to, żeby zarobić pieniądze, tylko żeby złapać jakieś doświadczenie, zobaczyć może inną kulturę, jeżeli byśmy nie jechali tutaj do Europy, tylko gdzieś dalej. Czy zarobimy w zależności, co będziemy robili. Jeżeli, słuchajcie, nie mamy dobrej znajomości języka, jeżeli nie mamy jakiegoś fachu w ręku i będziemy robić taką podstawową pracę, będziemy musieli się sami utrzymywać, zapłacić sobie za jedzenie i tak dalej, to raczej dużo nie zaoszczędzimy, bo musimy wziąć pod uwagę, że tam koszty życia również są na innym poziomie i nawet jeżeli zarabiacie w euro, to w euro płacicie i to też nie wygląda aż tak kolorowo. Kiedyś może było inaczej, jeszcze paręnaście, parę lat temu, natomiast teraz już tak ciekawie to nie wygląda. Jeżeli macie znajomość języka, macie jakąś specjalizację, wiecie, co chcecie robić i tak dalej, myślę, że warto jechać, warto spróbować, bo faktycznie można więcej zarobić, ale jeżeli w Polsce macie jakiś pomysł i również chcecie coś zacząć, to jak najbardziej polecam. Dodatkowo chciałbym Wam powiedzieć, że jeżeli macie produkt lub usługę, którą możecie skalować i sprzedawać ją później komuś, kto będzie Wam płacił w euro, to jak najbardziej na tak. Znam parę takich firm produkcyjnych, które właśnie swoje towary no, wywożą, mają tam swoje samochody ciężarowe bezpośrednio za granicę, to powiem Wam, że po prostu faktycznie zarabiają na tym grube pieniądze z tego względu, że robią towar w złotówkach, sprzedają i dostają kasę w euro, więc na pewno to na plus. No ale to wiadomo, w zależności od produktu trzeba pozyskać klienta, to też nie jest taka łatwa droga. Ja osobiście bym nie wyjechał, może nie nawet związane jest to z patriotyzmem, ale po prostu nie czuję aż takiej potrzeby, żeby wyjeżdżać, tu mi jest dobrze, może dlatego, że mam taką sytuację, a nie inną. Wiem, że dużo ludzi wyjeżdża, też moja siostra wyjechała, pojechała do Holandii, mówi, że udało jej się trochę więcej zarobić niż normalnie, ale jest to dziewczyna po zawodówce, która jeszcze nie pracuje w zawodzie, więc tak jakby no nie ma tego wykształcenia, nie ma żadnego doświadczenia, ma 20 chyba 1 czy 2 lata, więc też jakby dopiero tą przygodę zaczyna. Więc jakby ją rozumiem, trzeba trochę tego doświadczenia złapać. Z drugiej strony trudniej jest wyjechać, jak mamy rodzinę, niż jak tej rodziny nie mamy. Jeżeli jesteśmy jeszcze młodzi, wtedy możemy kombinować, możemy próbować. Natomiast już jak jesteśmy starsi, może być nam dużo trudniej to zrobić. Tak jak mówię Wam, z mojego doświadczenia wynika, że faktycznie można zarobić za granicą, z tym, że trzeba mieć jakąś specjalizację, trzeba znać język, żeby nie robić jakąś taką pracę podstawową, bo po płaceniu kosztów dużo Wam nie zostanie, ale jeżeli na przykład jesteście dobrym mechanikiem, dobrym inżynierem, dobrym lekarzem, dobrym, no macie jakąś taką specjalizację plus język, to na pewno dużo łatwiej Wam będzie te dobre pieniądze zarobić. <clears throat> Jeszcze powiem Wam tak na przykładzie, w Niemczech jest taki problem, który u nas już się zaczyna pojawiać, że mamy ten niż demograficzny, gdzie mamy coraz więcej osób starszych, co powoduje, że jest potrzebna odpowiednia służba zdrowia, są potrzebni ludzie do opieki, bardzo dużo lekarstw idzie, są potrzebne samochody do transportu tych ludzi i tak dalej, więc na pewno, słuchajcie, to na przestrzeni lat nie tylko w Polsce, ale w innych krajach będzie się rozwijało. Też medycyna pozwoliła na to, że żyjemy coraz dłużej, więc też tym starszym osobom jakoś będzie trzeba pomagać. I myślę, że jeżeli nawet czy opiekun, czy jakaś niania, czy osoba właśnie do takiej pomocy również będzie potrzebna, tylko no warunek jest też taki, że warto by było znać ten język, chociaż na poziomie podstawowym, żeby można było się dogadać. Tu nie mówię tylko o Niemczech, ale również o innych krajach, nawet w takiej Anglii myślę, że takie osoby są potrzebne. W Polsce zresztą też, ale wiem, że dużo ludzi ma takie podejście, jeszcze Wam powiem na marginesie, że uważa, że w Polsce to w ogóle nie opłaca się pracować, bo płacą mało i trzeba wyjeżdżać za granicę. Myślę, że też nie ma co popadać w skrajności w skrajność. Trzeba po prostu szukać tego, co nam najbardziej odpowiada. Moim zdaniem warto wyjechać tak dla doświadczenia, jeżeli znamy język, mamy specjalizację, ale jeżeli nic nie wiemy, jedziemy w ciemno, to nie wiem, czy to się będzie opłacało, czy to się będzie w ogóle w jakiś sposób kalkulować, ale każdy tutaj sam podejmuje decyzję. Więc tak, moi drodzy, no jeżeli chodzi o właśnie takie kwestie też wyboru, gdzie jechać, no to tutaj trudno mi jest powiedzieć, bo ja nie wyjeżdżałem. Z tego, co ludzie mówią, wyjeżdżają do Niemiec, do Holandii, do Anglii, nawet do Stanów. No tam się trochę inaczej zarabia, tam jest inny komfort życia. Tam w niektórych krajach można zauważyć, że stosunek na przykład pensji do zakupu mieszkania jest dużo mniejszy niż w Polsce i tam powiedzmy mniej musimy pracować, żeby to mieszkanie kupić. Oczywiście nie we wszystkich, a już w większości muszę Wam powiedzieć, że krajów niestety zachodnich mamy taką sytuację, tutaj na zachód od Polski, mamy taką sytuację, że dużo trudniej jest te pieniądze zarobić stosunkowo właśnie mieszkanie do pensji jak w Polsce, co może Was dziwić, ale tak jest. Bardzo dużo ludzi na zachodzie w ogóle wynajmuje mieszkania, młodzi się nie chcą wiązać nie chcą się wiązać z kredytem na 30 lat czy ileś. Mamy taką sytuację, jaką mamy, trochę inną mentalność młodych ludzi, po prostu tego robić nie chcą, większość rzeczy się wynajmuje, samochody się wynajmuje. Moim zdaniem jest to złe, bo warto naprawdę mieć coś swojego. Wynajem nie jest sam w sobie zły, ale warto mieć coś swojego, warto mieć jakieś mieszkanie, przede wszystkim jakiś dom, czy swój samochód. Ale to już jakby kwestia wasza indywidualna, jak wy uważacie, moim zdaniem naprawdę warto próbować, bo to nas, powiedzmy, kolokwialnie mówiąc, nic nie kosztuje, trochę czasu, no i pieniędzy, ale możemy kogoś poznać, możemy zobaczyć, jak coś innego wygląda. Też wiele ludzi, którzy wyjechało za granicę, później wróciło, zaczęło otwierać swoje biznesy i dobrze one im prosperują, bo zobaczyli coś za granicą, czego nie ma w Polsce. To też jest bardzo takie fajne doświadczenie, szczególnie w tych krajach takich nieeuropejskich, gdzie ta kultura jest inna, mają trochę inne produkty, inne usługi i pewne rzeczy można zapożyczyć i właśnie w Polsce również zrobić. Oczywiście nie ze wszystkim tak jest, z niektórymi rzeczami może być bardzo trudno, bo nie ma się co czarować. Produkty, które, czy usługi, które sprawdzają się w innych krajach, mogą się nie sprawdzać w Polsce w ogóle. Też tak próbowałem z paroma rzeczami, niestety nie wypaliły, ludzie robią sami. Ludzie na przykład, nie wiem, sami sprzątają, sami wyrywają niektórzy drzewa, sami mają jakieś tam kwestie, gdzie ktoś przyjdzie i na przykład posprząta im, nie wiem, krzesła, posprząta im kuchnię, no to w Polsce my raczej wolimy zrobić to sami, żeby trochę pieniędzy zostało, a też jak ta kuchnia będzie 2 czy 3 dni brudna, nic się nie stanie. A są takie kultury, czy taka mentalność ludzka, gdzie to wszystko musi być na tip-top zrobione, ludzie pracują i po to pracują, żeby te pieniądze później wydać. Także mówię, no co kraj to obyczaj i każdy ma inne podejście, ale podsumowując, myślę, że warto, jeżeli ktoś zna język, jeżeli ktoś cokolwiek wie, bo też w ciemno bym nie jechał, bo też musicie się z tym liczyć, że są jakieś te koszty, które trzeba po prostu ponieść i nie zawsze się aż tak wyjdzie na plus, jakby się chciało, ale myślę, że warto. Trzymajcie się, do zobaczenia. Cześć.